Cześć kochani, witam się dzisiaj z Wami w kolejnym filmie i zapraszam Was na szybkie recenzje. Być może pamiętacie, jak w haulu zakupowym pokazywałam Wam taką maskę do włosów. Pojemność 100 gram, nie wiem firma czy jak Harmonia. Była to róża i rozmaryn, energetyzująca maska, odżywione włosy, pełne witalności, długotrwała świeżość włosów. Lekka maska, doskonała do pielęgnacji włosów pozbawionych witalności, matowych oraz przetłuszczających się, wzbogacona rozmarynem, który słynie z właściwości ściągających, przeciwzapalnych i tonizujących, skutecznie łagodzi podrażnienia skóry głowy oraz zmniejsza aktywność gruczołów łojowych. Ekstrakt z róży działa przeciwstarzeniowo, stymuluje mikrokrążenie skóry głowy, zwiększając przy tym ukrwienie i odżywienie cebulek. W rezultacie włosy zostają wzmocnione, pobudzone do wzrostu i pełne energii. Sposób użycia: niewielką ilość maski rozprowadzić po całej długości włosów, odczekać kilka minut, a następnie obficie spłukać wodą. Te maski były dostępne w sieciach sklepów Hebe. Kosztowała chyba około 13 czy 14 zł, ale ma naprawdę bardzo duże opakowanie. I jak Wam mówiłam w holu, nie wiedziałam, czy ta maska będzie gęsta, czy rzadka. Ja wolę maski gęstsze, bo wtedy jakoś lepiej mi się sprawdzają, po prostu lepsze mają działanie na moje włosy niż takie rzadkie. Jakoś tak formuła inna i inaczej mi się sprawdza to do włosów. I wtedy się zastanawiałam, ponieważ ja tej maski nigdy wcześniej nie używałam, był to dla mnie test. Maskę wykończyłam, nie mam już tutaj nic, wypłukałam opakowanie i bardzo ubolewam nad tym, ponieważ szukałam takiej kolejnej. I okazuje się, w ogóle miała bardzo też przyjemny zapach, bo odnośnie zapachu nagram Wam jeszcze jedną szybką recenzję, ale nie do włosów produkt. W każdym bądź razie wszystko było u niej na plus. Cena, dostępność, zapach, działanie. Wszystko było naprawdę bardzo super. Była gęsta, co było najważniejsze dla mnie. Nie była taka rzadka, była gęsta i było to dla mnie bardzo super, super. Ale chcąc kupić kolejną, okazało się, że już jej nie ma w Hebe. Nie ma jej u mnie w Hebe. Nie wiem jak u Was. Dajcie znać, czy te maski są jeszcze dostępne w ogóle. Dajcie znać, czy też takiej używaliście lub używacie i czy nadal są dostępne w Waszych drogeriach, bo ja też patrzyłam na stronie i tego nie ma. Pytałam się pani, nie ma i na stronie Hebe też tego nie ma. Była to maska, która naprawdę mi się super sprawdziła i z chęcią kupiłabym jej kolejne opakowanie. No ale niestety nie ma takiej możliwości, więc teraz dostępność jest na minus, ponieważ nie wiem, gdzie można taką dostać, dlatego że ona była tylko i wyłącznie w sklepach Hebe.
No i idąc do sklepu kupiłam inną maskę. Niestety wróciłam do Kalosa, do rodzaju maski, której nie miałam, czyli do ochrony koloru. Widzieliście ją w haulu zakupowym, chyba w którymś z vlogów, ponieważ był to taki mini haul. I jestem w trakcie jej testowania, ale na jej temat na pewno nagram Wam osobną właśnie taką szybką recenzję, jak już będę mogła się coś o niej wypowiedzieć. W każdym bądź razie ten produkt Wam mogę polecić, jeżeli jest dostępny gdzieś u Was w drogeriach Hebe, to sami się przekonajcie, przetestujcie i zobaczcie sobie. No a jeżeli go nie ma, no to niestety, ale informuję, że był to naprawdę fajny produkt, godny polecenia. Także odezwijcie się w komentarzach, czy używaliście takiej maski, może jesteście w trakcie, albo czy są jeszcze dostępne u Was w Hebe. Ja z chęcią poczytam takie komentarze. Filmik wyszedł krótki, ale no generalnie hashtag polecam ten produkt, naprawdę. Jeżeli lubicie szybkie recenzje na moim kanale, zostawcie łapkę w górę pod filmem, subskrybujcie mój kanał i włączcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Ja w tym filmiku się z Wami żegnam, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!